Cześć, w kolejnym dniu. Mi zostało już ostatnia ściana fundamentowa. Mam nadzieję, że dzisiaj się wyrobię. Mam nadzieję, że to będzie mój ostatni dzień murowania ścian fundamentowych. Po murowaniu wszystko sobie biorę pędzlem, czyszczę, czy czyszczę, tak, staram się to wygładzić, żeby później, jak pójdzie ta hydroizolacja czarna, to mazidło, żeby było mniejsze zużycie tego. Na dwa czy na trzy razy zobaczymy, ile mi wyjdzie tego. No i pewnie pędzlem lub wał. Wczoraj zrobiłem sobie jeszcze tą czwartą warstwę tutaj. Ogólnie muruję sześć warstw. sześć warstw, dlatego że względem projektu podniosłem delikatnie dom o dwadzieścia centymetrów, także po prostu musiałem domurować. Na to jeszcze pójdzie dwadzieścia cztery centymetry suporka i to będzie ten mój punkt zero, tak? Natomiast tutaj się mnie też w komentarzach pytaliście o tą o kanalizację, rurę kanalizacyjną, na jakiej wysokości zamontować. Szczerze, ja zamontowałem ją tak mniej więcej pięćdziesiąt centymetrów od tego mojego punktu zero. Nie chciałem mieć tutaj kopania w środku, w glinie jeszcze, żeby jakbym się opuścił z tą rurą. Natomiast wiem, że tutaj z tej strony ona będzie dosyć blisko gruntu. Plan jest taki, że z tej strony jak będzie podjazd jeszcze i ten grunt i tak będzie nawieziony. Myślę, że z cztery pięć metrów od budynku będzie szambo i jeszcze ze spadkiem będzie szło, także no mam nadzieję, że nie będzie źle. No i dobra, no na razie tak to wygląda. Tu jest kanalizacja, tu jest rura przeprowadzona od wody. To, co wam tłumaczyłem, to nie jest rura kanalizacyjna, tu nie będzie kanalizacja tędy wychodziła. To jest rura, gdzie później wepcham tutaj tą niebieską rurę taką od wody, ona tam sobie ładnie przejdzie i będzie podłączenie wody do domu. To się pewnie na jakimś tam etapie, w zależności jak tam posadzka wyjdzie, utnie, żeby ta rura ładnie wyszła i do kotłowni sobie weszła. E, rura kanalizacyjna, jeszcze mam ten arot niebieski e, na przewody elektryczne zasilające do domu. Myślę, że gdzieś e, tutaj też zamontuję ten arot na kolejnej warstwie. No, a ja się biorę za murowanie. U mnie kolejny dzień, u mnie kolejny dzień murowania. Powolutku, powolutku sobie do żyłeczki. Bardzo fajne urządzenie do noszenia bloczków. No to co, ustawiam kamerę i powolutku sobie będę murował.
Nie czekając na wasze komentarze, pogłębiłem troszeczkę ten otwór. W sensie pogłębiłem, czyli że zamontowałem go, znaczy zamontuję go zaraz troszeczkę niżej. Wziąłem jeszcze, wykułem troszeczkę w tych bloczkach. No i teraz ta rura pójdzie w ten sposób tu kołnierzem, tak żeby dochodziło sobie mniej więcej do tego miejsca, bo tu będzie rura sobie wchodzić normalnie ze spadkiem około te dwa centymetry. A tutaj, żeby no, chociaż troszeczkę głębiej, bo wiadomo, ono będzie cały czas ze spadkiem, więc i tak będzie szło w dół. Natomiast chciałem, żeby już było, no żeby, żeby nie było później jakichś, jakichś zmian, że będę musiał w trakcie poprawiać, coś zmieniać. Także zmieniłem od razu. Jeśli tam będę musiał gdzieś przy więcej wykopać, to tylko tutaj na razie, na pewno na początku, bo później tak to musi iść lekko do góry, więc spadek będzie zachowany. I myślę, że obok tutaj, tak jak jest, wpuszczę ten niebieski arot na elektrykę. Dobrze, żeby na dole było wypełnione, a po bokach to zaraz i tak się to wszystko rozłoży. No i najważniejszy spadek, żeby nie był też zbyt duży. Ciekawe, czy coś tam widać? Oby było wypełnione dobrze. I lecimy z murowaniem. Już z tej strony troszeczkę łatwiej, bo, bo już nie trzeba się tak schylać.
Żeby potem przy zasypywaniu nie zaszło to syfem, to mam tutaj takie dwie końcówki. Jedną się daje z tej strony, a drugą z tej strony. Na razie nie będę też walił, bo, e, bo to świeże wszystko. Ale jak już przyschnie, to będzie można to docisnąć. No i jest. Cały fundament wymurowany. Na jutro zostało mi jeszcze trzpienie. To tylko kupię sobie troszeczkę żwiru, żeby same trzpie, u, zrobić beton na same trzpienie i zaleję trzpienie. Dzisiaj dokończyłem bloczki, wymurowałem tutaj tą stopę kominową. Taka malutka, ona jest dwadzieścia cztery na pięćdziesiąt cztery.
Większa nie potrzeba. Kanalizacja, wyjście na elektrykę, wejście na wodę. A i zobaczcie, jeszcze tutaj w środku muszę tylko posprzątać. I tu w środku nie robiłem takiego, takiej tej facjatki, czy tam jak to się na to mówi, takiego łagodnego odcięcia wody. Natomiast od, natomiast od zewnątrz to zrobiłem. Myślę, że od wewnątrz chyba nie ma potrzeby. Jeśli jest od zewnątrz, myślę, że będzie dobrze. Jeśli macie jakieś pytania a propos tego domu, no to oczywiście możecie mi pisać w komentarzach. Mam nadzieję, że i u mnie, i tak samo jak i u was wyjdzie dobrze. Tutaj trzpień jest szeroki, dwadzieścia cztery grubości, tak jak cegła, natomiast wyszedł taki szeroki, bo już nie docinałem bloczków, tylko zaleję to betonem. Mniej roboty, troszeczkę więcej betonu, ale jest dobrze. Och. Kawał ciężkiej roboty zrobiony.